Praktyczne aspekty życia z psami, ale także filozoficzne i psychologiczne wymiary tej wyjątkowej więzi. Jak psy wpływają na nasze życie? W jaki sposób lepiej zrozumieć ich potrzeby? Jak budować wyjątkową relację na lata? O tym i o wielu innych aspektach w Mediatece opowiadał behawiorysta i ekspert Piotr Dubas, autor książki Psy skazane na ludzi.
Ja ją napisałem po to, żeby to był jakby taki coś pełnego, żeby poruszyć każdy temat. No wyszło tam czterysta stron, dalej już się nie dało rozwijać tego, bo by to powstała taka naprawdę duża encyklopedia, więc niektóre tematy mogą być potraktowane jakoś tam, e, że tak ktoś powie, pobieżnie. Ale myślę, że, że, że każdy, jeżeli ma jakieś problemy albo ma jakieś e, plany, żeby mieć psa w przyszłości, no to sobie coś tam e, z tej książki e, jest w stanie wydobyć.
Piotr Dubas, który odwiedził w tym tygodniu Mediatekę, to nie tylko autor książki. To przede wszystkim założyciel szkół dla psów, wykwalifikowany zoopsycholog, behawiorysta i trener psów, który z pasją oraz zaangażowaniem poświęca się pracy z czworonogami. Uczestnik wielu szkoleń i kursów, który zdecydowanie wie, o czym mówi.